Witam Was serdecznie w moim filmiku na kanale The Crazy Pyro Team. W dzisiejszym materiale lecimy sobie z testem dwóch wyrzutni. Są to wyrzutnie od jednego z moich ulubionych starych importerów, czyli od PyroMoravii. Generalnie są to wyrzutnie w stylu yy, Tropika, w sensie na przykład T B sto sześćdziesiąt sześć, czyli są to wyrzutnie z piskiem, o czym przy unboxingu nie wiedziałem. Jestem mega fanem takich wyrzutni generalnie, więc jestem mega podjarany tym testem i jestem ciekawy, czy będą dorównywały właśnie chyba jedynym swoim przeciwniczkom, czyli właśnie tym kostkom od Triplexa, gdzie też od Tropika, gdzie też tak naprawdę tam są tylko w sumie dwa efekty, tutaj mamy aż cztery i są te efekty różne. Przetestujemy sobie na razie dwie z czterech, będzie drugi odcineczek, gdzie przetestujemy dwie pozostałe. Mamy tu South World i East World, czyli generalnie <laughs> siedzi wrona na ekierce, wschód i południe, to w sumie pasuje do <laughs> lokalizacji na mapie Polski, przynajmniej mojej, to może będzie moja ulubiona. No i tutaj mamy właśnie mm, piszczące, <laughs> wilki wyjące w ogóle to się to nazywa, yy, do kolorowych migawek, czyli pewnie będzie to po prostu kolorowy glittering. No i tu mamy efekt, tu mamy efekt yy, wilki wyjące do też kolorowych gwiazdek i srebrnego wodospadu. No i jestem ciekawy, czy to będzie brokat, czy coś innego. Generalnie zapowiada się to fajnie. No wyrzutnie są dosyć drogie, bo to jest tam sto trzydzieści do stu czterdziestu złotych, tylko że po prostu tego typu wyrzutnie są dużo droższe niż odpowiedniki w takim samym kalibrze z takimi, taką samą ilością strzałów. No ale to też wynika z tego, że mają naprawdę spory nek, no bo taka jedna wyrzutnia ma neku czterysta trzydzieści. To naprawdę jest mega, mega dużo, jak na dwadzieścia pięć strzałów w kalibrze dwadzieścia pięć milimetrów. No ale to się właśnie wiąże z tymi nietypowymi, ciekawymi efektami, więc yy, myślę, że nie ma co przedłużać, lecimy testować. Kostka East World PyroMoravia. Zobaczymy. Ale głowa ten pisk.
Ale dojeba... Jak, jak hamulce wodne, jak z Harry Pottera.
Wschód był średni, no bo nie wybuchał, ale teraz lecimy z, z tym, z południem, czyli naszym lokalnym tutaj kierunkiem, więc na pewno będzie lepszy. Ale i tak pisk, szczerze nawet nie wiem, czy nie lepszy niż w Tropiku, tak niesamowicie fajny, przenikliwy. Dobra, odpalamy.
Ale to wysoko leci, nawet nie wiedziałem, że jest mgła dzisiaj.
Wesołego.
Nie no tak, to jest kozak.
To wyłączy. A chyba ci
No i co, na krótkim podsumowaniu tych dwóch wyrzutni East World i South World mogę Wam powiedzieć, że naprawdę y, bardzo pozytywnie mnie zaskoczyły. Nawet ta pierwsza wyrzutnia, które miały y, jakby silenty, w sensie no po prostu nie wybuchały jak normalnie strzały z wyrzutni, tylko po prostu się rozpryskiwały. Chociaż rozpryskiwanie też jest złe określenie, wiecie, o co chodzi. Po prostu była poza piskiem wyrzutnia silent i tak zrobiła mega wrażenie, bo i tak w tych wyrzutniach główną zaletą jest ten niesamowity, przeraźliwy pisk, który po prostu rozwala uszy, jak się blisko tych wyrzutni stoi. I na pewno są one porównywalne do tych wyrzutni Tropika, y, też z tej serii y, piszczących wyrzutni Screamów. Y, na pewno ja bym wybrał drugą, południe, no bo wiadomo, że miała strzały glittering, który naprawdę jak na kaliber dwadzieścia pięć milimetrów też całkiem długo się utrzymywał i te wybuchy nie były takie małe, ale wydawało się małe, bo leciało niesamowicie wysoko. To nawet gdzieś tam w chmurach dopiero wybuchało niskich, bo mgły nie było w tym dniu, kiedy to odpalaliśmy, tylko te niektóre strzały leciały tak wysoko, że już w niskie chmury wpadały. Naprawdę jest to y, mega, mega mm, fajna seria kostek. No i zobaczymy, jak kolejne dwie wypadną w dalszych testach. Jak na razie no tutaj zdecydowanie wygrywa mm, południe, no bo po prostu miało fajny glittering na końcu, różne efekty. Y, no ale w obydwu wyrzutniach ten pisk jest epicki i mega głośny, także dla tego efektu jak najbardziej te wyrzutnie polecam.